Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Gorilla Tag. Dzisiaj mamy nietypowy odcinek, znaczy w sumie typowy, ale są tak jakby dwa update'y. Jest normalny i jest beta, więc idziemy zobaczyć obydwa update'y.
Mossy Mount, żeby kupić
Hey there you fucking baby, low taper fade. Check out the Mossy 10 tysięcy, bla bla bla. Wow, beta, dobra, no. Więc mamy taki forest fajny, jesienny, są już pomarańczowe chyba trawy i pomarańczowe trochę liście.
Teraz powinienem się przebrać za Halloweenowego jajuszka. O, wiemy, co wróciło. Fajne.
Wow, Heatwave 2! Nie no, zrobili sequel i arcade więcej.
Chodź, chodź, chodź. Patrz na to, to ma tego, slingshota.
Więc no mamy wszystkie rzeczy z arcade'a. O, muszę to kupić. Mamy wszystkie rzeczy z Moja spódniczka! Ej, zapomniałem, że to było tutaj, ale tak szczerze.
Hello, tape.
Dobra, nowy pakiet. To się powoli formuje? No to jest dosyć The Last of Us.
No.
Powoli się robi taki.
I patrz na to, a jeden podnosi łapę rękę, ale fajne, jakie fajne wszyscy.
Nie no, The Last of Us Update. Widzisz to? Kosz na śmieci. Kosz. On się pali! On się pali! Very Sigma. Co? Zasadzać można grzyby. Raise my pole.
No ale wiemy, co trzeba kupić.
Jaki jiggly mózg. Jaka fajna spódniczka.
Ale te okulary też są sigmowe.
Bluza.
O, to jest fajne, ja bym to kupił. Gdyby mi się tak nie robiło z twarzą. Czapką.
Hej, Skibidis.
Tak bym.
Co mamy tutaj? Okej, striki, dobrze. Paint Brawl is coming back. Which mode should go away? Guardian, Freeze Tag. Szczerze, to jest crazy, że Freeze Tag przez taki czas żyje, chociaż już nie ma zimy dawno. No ale no Guardian, kto lubi Guardiana? Nikt. Siema, jeśli planowaliście kupić VR-a, możecie kupić VR-a z moim linkiem w opisie i wtedy dostaniecie 120 zł na start i możecie kupić sobie paka. Bo 120 zł. Ten jest fajny The Last of Us jakiś looking ach. W końcu się zainstalowało, ile można czekać. Co mam na rękach? Gadget beta? Game mode jedyny? Yo! Dobra, zasady. Welcome to the Gadget Beta. Jakby co, wytnę to z filmu, bo to jest.
Tak. No i gdzie są te lądary?
Yips, Tech Webs, ach, update. Mam 4 i 3 i 8 Strange Wood. A to kosztuje 4 i 8. Ok, after you equip the yo-yo, throw then pull to dash towards it.
The summer.
Thrusters, ja chcę thrusters. This gadget gives you enough boost to fly through the air for short distance. Nie, ja chcę long arms. These advanced tree-based exchange devices that you research. Ok, dispenser.
Czyli mam tylko longarmy. Select. Dispense. Dobra, to był najgłupszy, to była najgłupsza ta zakup, jaki zrobiłem kiedykolwiek.
No jeszcze się...
Nawet nie mogę się scalować. No ej, no co to jest?
No bo tego się nie da łapać. To ja dostanę punkt, a ty nie. <laughs>
O, ja już ko. Ja już ko, wiesz, jak te longarmy działają?
No.
I się tu wkłada. <laughs> Haha! A to ma więcej sensu. Świecę gwiazdki! Świecę gwiazdki! To znaczy tylko jedno. Jej, mam jedną!
Które gwiazdki?
Dobra, ja mam 8. Mam nawet 9, to tagujmy się już, żeby zdobyć punkty. Potrzebujemy jeszcze 3.
No to daj mi się, ja nie będę cię łapał takimi łapami.
No dobra.
Dej. Ale ja się też się świecę na gwiazdki.
Ten drewno zajumał. You can use the ends of your long arms to tag with them. Aha, bo to trzeba upgrade'ować.
Gdzie takie coś jest?
Bo to trzeba upgrade'ować tutaj.
Uuu, upgrade.
To trzeba wszystkie upgrade'y zobaczę. These can be strapped to your arms and retracted and extended. O, czyli to jest to, co przed chwilą próbowałem. 4, 8 na wszystko. No to dawaj. Łaha, a jaki jukster ze mnie. No kurde.
Zapomniałem o tym. Nie, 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 nie.
Aha.
Dawaj, uda ci się.
Czekaj. Pana to. No kurde.
Longarmy, chyba jakieś psiki.
Prawie. Już mamy 3 punkty, jeszcze jeden.
O, gwiazdeczki!
Już widzę te filmy. Mastering every mod in Gorilla Tag.
Gwiazdki, proszę.
Okej. Które kupujemy?
Flash to ją. Kup coś innego, żebyśmy zobaczyli.
Za późno.
No i co się dzieje? Rzucasz? Ty ciągniesz. Patrz, musisz złapać, wtedy rzucasz, wtedy łapiesz i ciągniesz. Ale dziwne trochę, mogliśmy wziąć to
Okej, kumam. Patrz.
Znaczy ja wiem, jak to działa. To ty się pytałem.
Ale patrz, to sobie Spider-Manem mogę być.
No.
Widzisz to? Tu, tu, tu. No i super. Nie udało mi się.
Ale to się... Szkoda, że to się do ścian nie przykleja.
Dobra, nie wejdę. I jestem.
No to jest serio Spider-Man. Au. To chyba nie pomaga. Ja już ko. Nic. Ha.
Fox, siema Fox.
Siema.
Nie, nie, nie.
O, zacinam cię.
Aha, lagi są serwera.
Jak chcesz z powrotem do normalnego grilla.
Ja próbuję tylko na film zdobyć ostatni, który mi brakuje i już ten.
Dziękuję za oglądanie i mnie obserwujcie.
Ej, BonFox.
Na razie!
A to oznacza, że tym można łapać?
Skąd ty wziąłeś te kółka?
Mas, ej, chcesz? Ej.
Uhu! Ej, jak mnie wyszczeliło! Pana to.
Taki glitch, że się tak.
A nagle nie.
Ja nie wiem, idę na jakiś prywatny kod. Tak, ja siądę.
To jest prywatny kod. Więc raczej...
To nie dostaję. Halo?
Halo, no najpierw tutaj siema, pomóż.
No kurde. Nie, dobra.
Ej, dobra, to jest takie dobre.
Ale no chłopie, ostatni jesteś.
Mam?
Nie, to ja sobie poczekam.
Nie, nie mam. Hopa, nara.
Ale to Sturmana Bibi!
Ej, dobra, pana to, jaką kampę znalazłem w ogóle.
No bo nie są. Jaką kartę?
Ty, chłopie, top 1 jojo, top 1 jojo.
Nie, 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 nie chcę się wysyłać.
Robię sobie fajna. Chyba po prostu tak.
BonFox! Ej, te transfery są trochę OP.
No to z tego Stucka.
No siema.
On ma top 2 jojo. Top 2 jojo.
Chłopie, nie, ja nie używam jojo. Jestem top 1.
Jestem top 1 jojo.
Ja jestem top 1 teraz.
No, następna.
O, to jest! Jednego dostałem! Jej! Ha, dzięki! <laughs> Dzięki za jojo!
Ty za tym miałeś już takie gwiazdki, tak?
Dostałem właśnie.
Okej, ładuje się.
O, mam! Ej, a co robi ten? I wtedy tak o.
To jest jakiś spider.
To jest chyba lepsze, jak ma się więcej upgrade'ów.
Jak ja tutaj? Na to
Jojo jest najlepsze. Czy uda mi się... Gdzie jest mój drugi? Dobra, niepotrzebny mi drugi.
Jak ja mam tym w końcu można grać? A tak, dobra.
Chuj, chuj, koniec, koniec.
Uhuhu! Skok wiary!
Ej, chodźcie na tutorial.
Ej, wysłałem jakieś gwiazdki? Nie. Ja rzucę moim jojo.
Czemu mi zniknął drugi ten?
Tutorial. Ej, patrz. Gwiazdkę, daj ci gwiazdkę, daj ci gwiazdkę.
No i zniknął mi znowu. To by było na tyle w tym filmie. Subskrybujcie, lajkujcie.
Skibidi Toilet Ohio Sigma. Serio, jest jakiś skin.
Subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku.
Tam nie mam.
Spider-Man odlatuje.